Dzisiaj dzień ostatni. Zbieramy się ku ostatniej prostej na Jasną Górę. Jak widać, wszyscy wstają, my się tutaj pomału ogarniają.
Przed Częstochową ostatniego dnia jest taka tradycja, że osoby, które idą pierwszy raz, czyli takie jak ja na przykład, mają chrzest pielgrzymkowy. Nie wiem, jak on wygląda, ale zaraz zobaczymy wszyscy.
Uwaga! Ręce weź sobie na krzyż!
Tylko nie opuszczamy!
Do dziesiątki dojedziecie.
Ale jest jak wysoko!
8, 9, 10.
Odwracajcie go! Odwracamy.
Biją, mamo, biją!
Uwaga, niżej trochę, bo ja nie dostanę. Zaczynam.
Dawaj chorągiewką po dupsku.
Ej, poczekaj, nie. Tego kolegę to ja muszę wejść.
Już będę się trzymał kabelka. Idę z tubą.
Jak ja cię lubię.
Będę słuchał porządkowych.
Dobra, już.
Jak się leci? Leci. Odlot? Ale, słuchaj, ale lądowanie było...
Brawo.
Lądowanie było twarde.
Teraz Anię zgarnijcie, gdzie jest Ania?
Jak się mleko rzuca. Bo co tak słabo? Ej, co wy się...
Ode mnie, Paweł.
Weź jego minę nagraj lepiej. Paweł uśmiech.
Udało mi się dostać do służby głównej, porządkowej. I takie pytanie, jak tam na tej pielgrzymce? Czy były jakieś sytuacje niebezpieczne, czy wszystko w porządku przechodzi?
Nie, wydaje mi się, że było bardzo bezpiecznie. Tutaj właśnie pewnie przede wszystkim grupy tutaj były bardzo zmobilizowane. Przychodziło wszystko bezpiecznie. Tutaj duża zasługa policji, która nam pomagała na tym pielgrzymim szlaku. No i tak samo na pewno porządkowi grupowi, tak samo jak i ludzie, pielgrzymi pięknie się spisywali, można powiedzieć im pogratulować tego zaangażowania i tego wkładu tak samo, którzy no, stosowali się do tych wszystkich naszych znaków.
Okej, to bardzo...
Przebiegło wszystko bardzo pięknie.
No, to tu dołączamy tutaj podziękowania i też ja tu w imieniu wszystkich pielgrzymów chciałem podziękować. Chociaż ten dźwięk tej syreny to będzie mi się śnił po nocach.
Dzięki.
To jest najbardziej znienawidzony dźwięk na całej pielgrzymce. <laughs>
Podnosimy się w takiej samej kolejności.
Aha. Złapała mnie fotografia.
I teraz jeszcze trzeba podziękować tym, którzy tam przez te 8 dni tak fałszowali, że po prostu nie szło iść. Żartowałem oczywiście. Tak pięknie nam śpiewali różne melodie i pobożne, i biesiadne, i w ogóle pielgrzymkowe, dlatego naszym muzycznym, wszystkim, którzy się tutaj udzielali, mieli parcie na mikrofon, bo niektórzy mają parcie na szkło. Bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy i oni, muszę wam powiedzieć, oni się sami zbierali, próbowali, ćwiczyli nawet do 12 w nocy, nawet po. Dlatego ich miłość, ich radość, ich śpiew ubogacił naszą grupę, że nam się tak lekko, miło i przyjemnie szło, a zaraz wchodzimy na postój, więc śpiewamy. Absolutnie nic nie udało się nam bez miłości. Absolutnie nic.
Jeżeli ci sprawiłem krzywdę.
A ja przepraszam, że niekiedy się rozłączałem. <laughs>
<laughs> Ciebie to też, jeżeli ci nie słuchałem poleceń, to przepraszam bardzo.
Ja również za wszystko co złe.
No.
O, przepraszam cię bardzo.
Proszę. Ciebie też za wszelkie niedogodności, jakie z mojej strony doznałeś.
Ciebie również.
Tutaj mamy przeprośną górkę. Ta przeprośna górka
Przepraszam.
Musimy się przepraszać.
jest to taka górka, w której jeżeli wyrządziliśmy komuś krzywdę, to po prostu go przepraszamy.
Jakiś było mrowisko.
Dobra.
No.
A, dziewczyny. No. Po kolei.
Mogielsy
Przepraszam was, że was tak krzyczałem na wszystkich.
No wiem.
No, tak.
Tak.
Nikt nie chciał dołączać.
Ona to jak święta 10 człowieku.
Przepraszam, przepraszam. Tutaj w naszej grupie były osoby, które niosły tubę bardzo dużo razy, bardzo nam pomagały i dzięki temu zawsze mogliśmy iść i słuchać muzyki. I parę tutaj <laughs> zdań. Jakieś porady odnośnie noszenia tuby i patenty, jak tam? Co poleca brat?
Ja polecam tubę trzecią.
Którą tubę? Pierwszą, drugą, trzecią?
<laughs>
Dlaczego?
Dlatego, że mam najwięcej miejsca do spacerowania i nie muszę odmierzać centymetrów do stopy osoby przede mną.
A brat drugi co poleci? Jaką tubę?
A ja polecam pierwszą, bo nikt przede mną nie idzie.
Dlaczego? <laughs> Postój na przeprośnej górce przywitał nas też deszczem. Ale jesteśmy przygotowani na wszystko.
Ola.
Każdy ma płaszcz.
Tak.
Taka mrzawka to co to dla nas pielgrzymów jest, to jest pikuś. Ostatni wymarsz przed Jasną Górą, ruszamy. Kierowałem ruchem w grupie czerwono-czarnej przy wejściu do Częstochowy. Powiem wam, że trochę się spociłem, ale jak widać tą grupę za mną jest cała i zdrowa, jak na razie nikomu się nic złego nie wydarzyło.
Także widzicie, kochani, przyszliśmy.
Dobra, dobra. Nagrywam. Hurra! Hurra!
Dobrze, śpiewamy, kochani.
Hurra!
A, oni są tu.
Doszliśmy, ja cię kręcę. Nie mogę w to uwierzyć.
Świat byłby taki ubogi, gdybyśmy się nie spotkali, bo nasza miłość ubogaca świat. Ty kochasz mnie, a ciebie ja, a
Jesteśmy.
Właśnie dotarliśmy do Częstochowy.
ciebie ja,
Pozdrawiam, to jak ksiądz Michał.
a ciebie ja, a ciebie ja. Świat byłby taki
Kierujący ruchem uratowali całą grupę przed wypadkiem.
Ale były niebezpieczne momenty.
Tutaj z bratem idę, który bardzo dużo niósł tuby
A nie, już dwa razy bez przesady.
w tym roku.
Nie, nie, nie.
I jak się czuje, jak się po drodze całej?
Dobrze, jest radość, jest radość, radość jest, no.
Nie, że doszliśmy, kurczę, całą drogę. Powiem wam, że jestem niezmiernie zadowolony i szczęśliwy, że doszedłem do Jasnej Góry. Moje kolejne marzenie się spełniło i bardzo się cieszę, że to mogłem zrobić z grupą czerwono-czarną. Naprawdę poznałem tutaj bardzo dużo fajnych osób. To są moi bracia i siostry i bardzo przyjemnie spędziłem z nimi czas na wspólnym śpiewaniu, modlitwie i pielgrzymowaniu. Idę do was pokażę wszystkich. Jak tam rykoszynianki? Jak żyjecie?
Jestem słaby, wyciągam rękę.
O, grajki jak się czują?
Droga przez las. Nie jest długa, jeśli kocha się osobę, którą biegnie się odwiedzić. Droga przez las. Nie jest długa, jeśli kocha się osobę, którą biegnie się odwiedzić. Wszystko można zacząć od początku. Wszystko można zacząć od początku. Wszystko można zacząć od początku. Wszystko można zacząć od początku.
Witamy grupę czerwono-czarną. Patronem grupy jest święty ojciec Pio. Dekanaty Łopuszno, Piekoszów, Zagnańsk. Grupa liczy 216 pielgrzymów. Przewodnikiem grupy jest ksiądz Michał Glin.
Wspomagają go kapłani ksiądz Adam Nowak, przewodnik grupy duchowej, ksiądz Andrzej Sadrak, ksiądz Piotr Orlikowski. W grupie idzie trzech kleryków: Paweł, Marcin i Paweł. Trzy siostry zakonne, siostra Bernadetta, siostra Virginia i siostra Lena. Jedna się dołączyła, ale załapała się. Siostra Weronika, również ją witamy i pozdrawiamy. Jedna pielęgniarka, Dorota Bernacka. Najmłodszy pielgrzym Mieszko, 22 miesiące. Najstarszy Józef, lat 70. Szczególną intencją grupy była modlitwa za osoby i rodziny żyjące w ubóstwie materialnym i duchowym, a także za bezrobotnych, niezaradnych wobec trudności życiowych, zniechęconych do życia, aby nie tracili nadziei, lecz na wzór Maryi z ufnością wszystkie swoje sprawy polecali miłosiernemu Bogu. Oddajcie cześć Bogu w Trójcy Świętej jedynemu i Jego Matce. Święty Jan Paweł II mówił do młodych: uchwyćcie się Chrystusa, abyście w dzisiejszym świecie mogli z radością przemierzać drogę wierności Ewangelii i nie zagubili się. Uchwyćcie się także Jego i naszej Matki, Maryi Panny. Ona jest dla nas wszystkich przykładem wielkodusznej wierności w poddaniu się woli Bożej. U jej boku będziecie mogli iść pewnie i z radością na spotkanie waszej przyszłości. Pozwólcie się ogarnąć miłością Maryi, dla której sprawy Królestwa Bożego były zawsze na pierwszym miejscu. Wypowiedzcie dziś przed nią to wszystko, co niesiecie w swoich sercach. A niesiecie radości i smutki, pragnienia i niepokoje, dziękczynienia i zatroskanie. Niech Maryja wysłucha was i wyprosi u swojego Syna opiekę i błogosławieństwo. Powstańcie, by w modlitewnym milczeniu przejść do kaplicy jasnogórskiej, aby tam w krótkim spotkaniu otworzyć przed Maryją.
Wchodzimy teraz do kaplicy. To jest kulminacja naszej pielgrzymki.
Rękę. Ale ekstra. Ostatnią rzeczą, którą robimy na pielgrzymce, jest msza święta na Błoniach Częstochowskich. Zobaczcie, ile tutaj jest ludzi. Udział w pielgrzymce to będzie dla mnie niezapomniane wydarzenie. Jeżeli macie jakieś wątpliwości bądź pytania, piszcie w komentarzach bądź w mailach do mnie. Postaram się na wszystkie odpowiedzieć. Mam nadzieję, że chociaż trochę udało mi się przedstawić atmosferę, jaka panuje w pielgrzymce i zachęcić Was do udziału w kolejnej. To do zobaczenia przy następnym marzeniu.